Dzień doberek, dzisiaj krótka aktualizacja, co udało się dorzucić do bramy i dodatkowo ogarniemy sobie tak, żeby na jednego pilota działał napęd do właśnie bramy wjazdowej do garażu i tutaj do bramy wjazdowej na posesję. Jak mówiłem Wam wcześniej, kto tam śledzi, to wie, że niestety robiąc nasze ogrodzenie frontowe, zapomniałem zupełnie o przewodzie pod fotokomórki i pod tą lampkę, która tam jest. Jak możecie zobaczyć, to już jest zamontowane, bo tak naprawdę no, nie było co tutaj za dużo nagrywać, ale rozwiązałem ten problem. Na szczęście się udało i nic nie widać, żadnych przewodów i wszystko działa. No i teraz jak to rozwiązałem? Wymyśliłem sobie tak, no bo generalnie te fotokomórki powinny być, znaczy powinny, no fajnie jakby były z drugiej strony wypuszczone po prostu w ogrodzeniu. No ale ja to zalałem wcześniej betonem i już nie było żadnej takiej możliwości, a też nie uśmiechało mi się, żeby puszczać gdzieś tutaj przewody, więc wymyśliłem sobie to w ten sposób, że zamontowałem taki tutaj właśnie płaskownik. To był jedyny płaskownik, jaki znalazłem w necie w rozsądnych pieniądzach, w sensie no to tam grosze kosztowało, bo te inne płaskowniki to trzeba było kupować na dłuższe odcinki po prostu i bardzo dużo kosztowały, więc uznałem, że bez sensu to przecież na to nikt i tak nie patrzy, więc taki płaskownik sobie wytargałem. Niestety w marketach takich płaskowników czarnych nie było, a mi zależało na tym, żeby było wszystko w kolorze. No i jak możecie zauważyć, przywaliłem sobie tutaj właśnie ten płaskownik. Tutaj dałem sobie na farmera jednego, w zasadzie na dwóch, ale ten podczas wkręcania mi się ułamał, nie wiem dlaczego i nie mogłem już nic z tym zrobić, więc go zostawiłem. Zamaluję sobie jeszcze zaraz to na czarno i została przykręcona fotokomórka też tutaj na śrubkę, to już w zestawie. Jest przeciągnięta skrętka. Możecie przyciągnąć właśnie do fotokomórek, tak myślę chyba najlepiej, skrętkę po prostu. Z racji tego, że mam zrobiony przepust pomiędzy jedną stroną podjazdu a drugą, co też mogliście zobaczyć wcześniej, no to przepuściłem sobie właśnie tutaj skrętkę, wywierciłem w słupku dziurę. Tutaj też jest dziurka pod płaskownikiem wywiercona. Przepuściłem skrętkę i tak to tutaj sobie jest. Czy to jest prowizorka? Powiedziałbym, że nie do końca. Myślę, że zda egzamin na długie, długie lata i nic złego się z tym nie stanie. Oczywiście fajnie jakby był, nie wiem, jakiś kątownik super, czy właśnie płaskownik taki szeroki, który pozwoliłby zakryć tą całą fotokomórkę, gdzieś tam ten przewód i tak dalej, ale myślę, że nie ma tragedii. No i taki przewód właśnie, taką skrętkę, ona sobie idzie dookoła, przepuściłem na drugą stronę. W ogóle na początku była wizja taka, że kupię takie dwa płaskowniki i tak zrobię. No i kupiłem te dwa płaskowniki, ale potem tak sobie stanąłem tutaj, mówię, hej, no dobra, do tego słupka tak jak chciałem zamontuję, a tam przecież słupek jest wysunięty w tą stronę.
Ale też się udało ogarnąć. Analogicznie, słuchajcie, po drugiej stronie skrętka też tutaj idzie właśnie cyk, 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 cyk. Dochodzi sobie do naszego sprzętu i tutaj w tym słupku dokładnie tak samo dziurka, hop i skrętka idzie. Wszystko się łączy, łapią ze sobą sygnał. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale działa. Tą akurat fotokomórkę zrobiłem na nito nakrętkę, bo był sprzęt właśnie do tego, jak tutaj robiłem. Zostało mi jeszcze zabezpieczenie właśnie tych przewodów, tych dziur, które tutaj robiłem w słupkach. Tutaj jeszcze muszą przyjść osłonki. Muszę też zabezpieczyć sobie ten przepust. Zaraz to ogarnę. No w każdym razie cieszę się, że udało się to ogarnąć, że działa. Dodatkowo mamy właśnie antenę wraz z światełkiem i powiem Wam, że to jest petarda mega, że to było w zestawie i sobie to zamontowałem, bo teraz po prostu widzę dokładnie, kiedy brama się otwiera, czy tam zamyka, a dodatkowo dzięki fotokomórkom mogłem też ustawić sobie w siłowniku, żeby brama po prostu po otwarciu, pełnym otwarciu zamykała się po jakimś tam czasie sama, więc nawet jeżeli zapomnę albo gdzieś tam nie doklikam, no to ona się też sama zamknie, a dodatkowo dzięki antenie mogę klikać z Gdańska, żeby się otworzyło, także też to jest o wiele bardziej wygodne. No a tutaj po prostu też przepuściłem właśnie przewody w słupku i przykręciłem, wywierciłem dziurę w tym daszku, przykręciłem lampkę, wszystko gra i buczy, także jest petarda, o to chodziło. Zaraz jeszcze sobie ogarnę właśnie te zabezpieczenia. Będzie za chwilę kostka, więc będzie wszystko spoko. No wiadomo, można było tego uniknąć, takiej zabawy, poprzepuszczać peszle, wszystko ładnie, wszystkie przewody i by było spoko. A propos jeszcze przewodów, do tej lampki jest potrzebne zasilanie i anteny, jest zasilanie, dwie żyły i koncentryk, nie? Czyli taki zwykły kabel antenowy, w sensie i macie tam te dwie żyły i tam podłączacie wszystko. Jeżeli byście mieli też taki system, w sensie napęd z Elektrobimu, to oni na swoim kanale mają jak to podłączyć. Nie zajęło mi to jakoś dużo czasu, więc spoko. Ale jest jeszcze jeden temat, którego nie zrealizowałem, nie zrobiłem. Jest właśnie podłączenie tych dwóch albo więcej, jeżeli byście chcieli, napędów w jednego pilota. I żeby to zrobić, musicie dokupić, tak jak my, taki radioodbiornik. Jego się podłącza, też muszę zaraz zobaczyć właśnie jak tam, muszę spojrzeć na schemat i właśnie podłączyć do napędu w garażu. Nie będę tego jeszcze montował tutaj, no bo jak widzicie, garaż czeka na swoją kolej. Niedługo, naprawdę niedługo zabieram się za projekt garaż, czyli wszystko po kolei zrobimy tak, żeby było Pięknie i wspaniale. Dwa napędy od różnego producenta można połączyć w jednego pilota. Zaraz zobaczymy, czy to się uda i jak to będzie sobie działało. Mam przygotowaną skrętkę, 4 żyły. Tutaj już wszystko rozebrałem i podłączyłem. Przyda Wam się troszeczkę mniejszy śrubokręcik. Ja mam na szczęście cały zestawik. Teraz mogę to zmontować z powrotem i zaraz będziemy podłączać u góry. No i dobra, myślałem, że to będzie troszeczkę trudniejsze, a jednak nic takiego wielkiego tutaj, wielkiej filozofii nie ma, w sensie w samym fizycznym podłączeniu, bo ja nie będę zgrywał jakiegoś tam elektryka i nie wiadomo kogo. To jest w ogóle, zobaczcie, tak to się prezentuje. Tu jest jeszcze kilka skrętek, nie wszystkie są podłączone. Ja mam napęd Alutecha. W ogóle <laughs> otworzyłem i tak patrzę, ta kostka jest tutaj, jak ja mam w ogóle odkręcić to i jak to zrobić? Mówię, co jest? A to się okazuje, że jest taka kostka wyjmowalna, żeby było po prostu łatwiej. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze wyłączyć zasilanie, bo możecie sobie tutaj zrobić krzywdę. W sensie sobie nie, ale możecie rozwalić napęd. Więc jest już radioodbiornik zamontowany. To jest w ogóle radioodbiornik z Elektrobima. W opisie wrzucę wam link, jak ktoś by chciał. No i tak jak mówię, ja nie będę tutaj zgrywał jakiegoś elektryka, że wam powiem ten kabelek do tego kabelka, do tej kostki tu podłączyć, bo tak powinno być. Ja szczerze mówię, ja się na tym nie znam i po prostu do Elektrobima napisałem. Oni tam mają dział obsługi, pokazałem, jaki mam po prostu napęd w garażu. Wysłałem instrukcję, bo nie wiedziałem, jaki przewód do czego podłączyć. Wysłali mi instrukcję z powrotem, powiedzieli ten kabelek do tego, do tego, do tego. Podłączyłem według tej instrukcji i działa. A zobaczcie, tu jest właśnie pilot z tego Elektrobimu do bramy. Ten pierwszy u góry mam zaprogramowany jako do bramy wjazdowej i pozostałe trzy nie działają. W instrukcji jest tak, żeby nacisnąć tutaj w tym odbiorniku przycisk P1, zaświeci się lampka i teraz przytrzymać klawisz, jaki chcemy. Cyk. Brama się otwiera, brama się zamyka i tak robimy po prostu ze wszystkimi pilotami, jakie mamy. Ja na razie tego nie zamykam, bo nie ma Zuzi, a muszę jeszcze zaprogramować jeden pilot i gdzieś czwarty pilot mi zniknął. Muszę go znaleźć i też po prostu zaprogramować. Piękna sprawa. Z jednego pilocika wszystko już działa. Tyle chciałem Wam pokazać w tym krótkim materiale. Znowu coś zrobione. No właśnie. I to jest najważniejsze. Do usłyszenia.